Dzień dobry, cześć. Dzisiaj będziemy powozić w parku w kilka powozów. My mamy z sobą pięć koni. Wieczorem idziemy na premierę filmu, przy którym pracowaliśmy w zeszłym roku. Nowy film Bille August, Kyset. Jest to ekranizacja książki austriackiego pisarza z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Niecierpliwie, niecierpliwe serca. Więc no, trochę roboty dzisiaj mamy. A jeszcze w drodze tutaj nas zatrzymała policja. No, więc ym, śpieszymy się, zrobię jakieś ujęcia z samych bryczek. Tutaj jest, to są na, tu jest nasza stajnia, to są nasze, nasze boksy, gdzie możemy mieć konie przez wiosnę, lato, jesień. No i teraz, jak potrzeba. I mamy weterynarza, mały przegląd weterynaryjny, żeby zakwalifikować konie do pracy na, se-, na nowy sezon dwa tysiące trzy.
Det skal nok ikke meget bedre i dag. Der er måske lidt med dig, Henrik, men ja. Hesten fejler kraftigt ikke noget.
Konie oczywiście chodzą głównie stępem, no ale wiadomo, że muszą być zdrowe. W ogóle to, to w parku, który się nazywa Dyrehaven i ma tysiąc siedemset hektarów, jest ponad około dwóch tysięcy zwierząt, saren, jeleni.
Skal du nok lige sige en af røven på
Tutaj właśnie powozimy dla turystów. Dzisiaj mamy akurat taką przejażdżkę dla jakiejś firmy, chyba pięćset osób trzeba przetransportować. No i właśnie co roku, jak się sezon zaczyna, to trzeba po-, konie pokazać przed y, weterynarzem. Słuchanie serca i taka ogólna wydolność konia, o, ogólnej wydolności konia. Kolejny konik. Dzisiaj mamy tylko pięć, bo tych pięć będzie dzisiaj powoziło. <laughs> Tutaj jest Don, y, to jest y, połowa fryza, połowa y, hiszpańskiego konia. Ale był, znaczy zamiast czarnego będzie siwy, ale widać, że nogi podnosi jak hiszpański koń. No i prymuszek, grubasek.
Det skal ikke gå bedre, så tager Henrik bilen.
<laughs>
Han kan også se.
Lidt for meget.
Godt. Ved du hvad, der så på lektie, det ved vi godt. Jeg kan op i ord, der var du den. Det er sådan en, der kigger lidt for let.
Się śmieją, że, że pani doktor mówi, że koń widzi, że dobrze widzi, co się śmiejemy.
De der heste.
No, widzi nawet za dużo.
Det kan vi godt.
<laughs> Widzi dużo niepotrzebnych rzeczy. Men han lubił ikke som ci dyrlæge tjek til stævne.
Han hisser sig ikke så meget.
Han hisser sig ikke så meget.
Når, når Monika har været stævne med ham, så har hun nogle gange ikke kunnet styre ham i til dyrlæge. Han hissede så meget op til dyrlæge, så han sprang rundt og var helt skør. Ja. Ja, men altså, det er meget meget.
Så det var mere prrt, prrt, <laughs> i stedet for kom.
Og en anden, en anden og så lidt mere havre og krydder og
A Prymus? Mówimy, że jak jeździłam Prymusem na zawody, to czasami go nie mogłam utrzymać na przeglądzie weterynaryjnym, bo jak było sto koni naokoło albo dwieście, no to Prymusowi się wydawało, że może jest ogierem i po prostu był taki jurny bardzo i do przodu idący. A tutaj tak spokojnie, misiu. No. To zaprzęgamy pierwszą parę, tą najmłodszą, Hubel. Hubel pięć, o, pięć lat, Don sześć. Trochę pojeżdżą dzisiaj, yy, popatrzą na
Hvordan er det på elektrikkortet? De plejer at gå hver eneste, eller?
krajobrazy i wszystko nowe, co tutaj powstało przez zimę.
Er det ikke det, de gør? Jo, det tror jeg.
Yy, Hubel i Don jeździli troszeczkę jesienią, troszeczkę kilka razy.
Man kan tage det ind, så. Det går da godt, det skal nu. Ja. Så står jeg, så hopper du op.
I za godzinkę odbieramy y, grupę, którą trzeba przewieźć. Będzie sześć czy siedem powozów i będziemy jeździć w tą i z powrotem, aby wszystkich przewieźć ze stacji kolejowej do restauracji. Elina, rigtigt.
Henrik, gider du ikke lige dreje den der skavlbærrem ud?
Hvad mere?
Kan du lukke lidt skyklapper på Hubel?
Hvorfor?
Jamen, så kører I ud og træne, ja.
Ja, vi ses.
Ja. Det er på pladsen.
I teraz pomogę Henrykowi z następną parą, a potem sama zaprzągnę Prymusa. Kolejna para prawie że gotowa. Nerwis, Fryderyk. I zaraz idę i szykuję Prymusa. Nelvis osiem lat, Fryderyk piętnaście. Pojechali. Prymus gotowy i jedziemy. Tu roller coaster. I już do domu. Teraz szybko do domu, wprowadzić pozostałe konie. Szybka kąpiel i do Kopenhagi. Bo na dwudziestą musimy być w Kopenhadze. No to jesteśmy w drodze do Kopenhagi. Konie wprowadzone. Szybka kąpiel. Jedziemy, jest godzina prawie pół do szóstej. O dwudziestej zaczyna się y, film. Ale musimy jeszcze coś zjeść, bo nie jedliśmy przez cały dzień. No i ta restauracja, która jest zaraz koło obok kina, niestety jest zajęta. Prawdopodobnie y, wszyscy, którzy idą na tę premierę filmu, zarezerwowali sobie stoliki. No i, i teraz właśnie będę googlowała, co możemy znaleźć w pobliżu, żeby było szybko, żeby już nie przestawiać samochodu, bo nie mamy czasu. No, w każdym razie pokażę coś tam z środka, jeżeli będę mogła filmować. Do zobaczenia.
I się udało, siedzimy w restauracji. Weszliśmy do środka i mnóstwo, mnóstwo stolików y, pustych, mimo że na stronie internetowej było napisane, że wszystko jest zajęte. Proszę bardzo. Restauracja, super, super jedzenie. Więc się cieszymy. <laughs>
Tak, tak. Kysset startede oprindeligt som en større.
Wyszliśmy z, kim, z kina i jedziemy do domu. Och, jest pół do jedenastej, już mocno zmęczeni po całym dniu. Wiecie co? Film bardzo dobry, spokojny, ale bardzo y, głęboki, dobrze aktorzy grali. Y, głównie dotyczy tego, co się dzieje, jeżeli jesteś za dobry, czyli w sumie bycie dobrym człowiekiem wcale nie zawsze popłaca. I tutaj właśnie historia głównego bohatera do tego dotyczy. No, Miał wielkie serce i go to serce przerosło. I w sumie się skończyło to dość tragicznie. Natomiast główny, główny aktor, który odgrywał główną rolę, to jest taki mój duński Bradley Cooper. Myślę, że jeśli pojawi się w polskich kinach, to, to spokojnie możecie go zobaczyć, film, bo daje do myślenia. To jest zawsze w filmach najważniejsze. Idziemy do domku. Dobranoc.